La Promesa, Pałac Tajemnic, to hiszpańska telenowela, opowiadająca o losach młodej Jany, która jest emitowana od poniedziałku do piątku, o godzinie 15:05 w TVP2. Co wydarzy się w odcinku 231, którego emisję zaplanowano na 18 września 2025 roku. Serial La Promesa, Pałac Tajemnic opowiada o Janie, młodej kobiecie, która od dzieciństwa zmaga się z traumatycznymi wspomnieniami. Jako dziecko była świadkiem brutalnego zabójstwa swojej matki oraz porwania brata. Mimo upływu lat, nie potrafi uwolnić się od bólu, który dotknął jej rodzinę. Postanawia więc wrócić do przeszłości i rozpocząć śledztwo, aby dowiedzieć się, kto stoi za tymi strasznymi wydarzeniami. W trakcie poszukiwań natrafia na trop, który prowadzi ją do rodziny Lujan. Zdeterminowana, decyduje się podjąć pracę jako służąca w ich luksusowej posiadłości La Promesa, mając nadzieję, że w ten sposób odkryje prawdę o swoim cierpieniu. W międzyczasie, w pałacu trwają intensywne przygotowania do ślubu Tomasa, dziedzica rodu. Wszystko wydaje się iść zgodnie z planem, aż do tragicznego wypadku lotniczego, w którym ginie Manuel, młodszy brat Tomasa. To Jana staje się jego wybawicielką, a ich losy splatają się jeszcze bardziej, gdy dziewczyna zakochuje się w nim bez pamięci. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 231 streszczenie. Manuel ukrywa Janę przed Jimeną, ale dziewczyna ma dość upokorzeń. Martina wciąż nie potrafi pogodzić się z wizją niechcianego małżeństwa. Salvador dostaje wiadomość o terminie operacji. Cruz oskarża Margaritę o rozsiewanie plotek i nie kryje wściekłości po nieudanym wyjeździe. Pia traci zaufanie do Feliciana. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 231. Kiedy oglądać? Nowy odcinek hiszpańskiego serialu La Promesa, Pałac Tajemnic zostanie wyemitowany już w czwartek, 18 września 2025 roku, o godzinie 15:05 w TVP2. Telewizyjne powtórki nie zostały zaplanowane w ramówce telewizji polskiej, ale warto pamiętać, że telenowelę można również oglądać na platformie.